Dzień dobry, nazywam się Jacek Stolarczyk. Z zawodu jestem elektrykiem, wyuczony elektromechanik. Od 7 lat chorowałem na nerwicę lękową, a od 2 lat jest tak bardzo poważnie. Od pół roku praktycznie nie wychodzę z domu, ale już powoli, powoli wychodzę na prostą. Stosuję leki, psychoterapię. Staram się o rentę. Jednak lekarz orzecznik napisał złą, jakby to powiedzieć, opinię o mnie, a komisja podważyła tą samą, wykorzystała tą samą złą opinię, z którą ja się nie zgadzam. No i trafiła sprawa do sądu, no i czekam, czekam, czekam. A wiadomo, pieniążki by się przydały, mam dwójkę dzieci. Starszy jest chory na Aspergera, z młodszym jest wszystko w porządku, żona wszystko dźwiga. Nie może podjąć pracy, bo jest na świadczeniu pielęgnacyjnym. Otrzymuje jakieś pieniążki, dostajemy tam 2 razy 500 plus, no i chcieliśmy zapomogę z MOPS-u dostać i się okazuje, że oboje nie pracujemy i za dużo zarabiamy i nie dostaniemy. No i ja jako elektryk, elektromechanik jeszcze robiłem jako automatyk. Szukam pracy zdalnej, nie? Ostatni mój zawód, jaki wykonywałem, posiadam uprawnienia konserwatorskie UTD i pracowałem na terenie całego pomorskiego województwa jako konserwator urządzeń dźwigowych. Posiadałem firmę bodajże 4 lata i 11 miesięcy. Ja pamiętam jak dzisiaj, 6, to znaczy, przepraszam, 08 06 21. Zakręciło mi się w głowie i musiałem zejść z góry. Trafiłem na chorobowe, później świadczenie rehabilitacyjne. No i w końcu ta nieudana renta, którą no walczę, cały czas walczę, nie poddaję się, bo no zachorowałem, składki wszystko opłacałem i jest wszystko dobrze, nie? No i jak już wcześniej wspominałem, szukam pracy zdalnej, ponieważ no ćwiczę z psychoterapeutą, fizjoterapeutą, jestem po zabiegu diskożelu, no i nie mogę fizycznej pracy podjąć. Chciałbym, jestem stworzony do pracy fizycznej jako elektryk, automatyk.
No, konserwator urządzeń dźwigowych, no ale gdzieś nerw uciska i no naprawdę nie mogę fizycznej pracy podjąć, ale szukam ratunku jako praca zdalna. Naprawdę nie wiem, jak się pracuje zdalnie, nie mogę sobie, jest, jak mówię, jestem wyciągnięty prosto spod młota i spod miernika elektrycznego. Wiem, jak iść usunąć awarię. Pracuję tak dorywczo sobie, no samochód rozbieram czy coś, jakąś taką delikatną robotę, żeby nie przeciążyć, bo później jak nerw czy tam dysk uciśnie na nerw, ataki paniki powstają. No i nie jestem w stanie tego, no muszę tabletkę wziąć, żeby opanować. No a jak wspominałem, kasa się przyda i dlatego chciałbym, jakby to powiedzieć, znaleźć pracę zdalną lub osobę, która by mi pomogła przy znalezieniu takiej pracy zdalnej. Jestem osobą niepełnosprawną przez właśnie dysk, nerw i to wszystko przez tą nerwicę lękową. Dostałem stopień umiarkowany do 2030 roku. Syn ma stopień znaczny. No i naprawdę jakby ktoś mi mógł pomóc, pokazać, jak wykonywać pracę zdalną, jak znaleźć. Aplikowałem do paru firm, robiłem pod niektórymi firmami, to znaczy źle powiedziałem, robiłem. Współpracowałem z niektórymi firmami i wiem, jak się to odbywa, że dzwonię, podaję mniej więcej, jakie są namiary, zawór czy coś i programowo, co trzeba zrobić, czy tam zresetować, czy ten, to już tego bym musiał może się trochę nauczyć, nie? Ale resztę bardzo jestem kumaty, szybki i opanowany. No jak widać, nie? No, chcę wyjść z tej nerwicy lękowej i staram się bardzo mocno, żeby <laughs> jakby to powiedzieć, zmienić się, dać rodzinie poczucie bezpieczeństwa, no i wrócić z powrotem do zawodu wykonywanego. Nie poddam się i bardzo bym prosił o nakierowanie, jak się wykonuje pracę zdalną oraz może ktoś mnie by zatrudnił. W razie czegoś to mogę jeszcze Państwu, ale to już na prywatnej rozmowie, gdzie pracowałem, w jakich firmach się obywałem i rekomendacje. Mam nadzieję, że mój były pracodawca z Gdańska Jakby ktoś zadzwonił, to na pewno bardzo dobre opinie o mnie powie. Naprawdę mogę sobie rękę dać, obciąć i no, nawet przy Państwu się nawet uśmiecham już pomału, bo już trema mnie puszcza i chciałbym wrócić do życia, do żywych, do ludzi, z dziećmi, wyjść gdzieś. A praca zdalna na pewno by mi pomogła odzyskać pewność siebie i charakter, jaki mam mocny. Dziękuję za obejrzenie filmu i ewentualnie za pomoc w znalezieniu pracy zdalnej.